Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Coolphone. I... I CraftCade, no CraftCade, co tu dużo mówić. Ej, tak, CraftCade i, i, i ten, i jak już pewnie po tytule się domyślacie, coś tu się będzie budowało. E, no, wpięciuj się. E, tak, stwierdziłem, że kurczę, pora ten port tutaj zrobić. Miałem go zrobić już dawno. Zbieram się do niego i zbieram się do niego. I się nie mogę zebrać i, i na live próbowałem, też mi nie wychodziło. I, I ja myślę, że go gdzieś zacznę tutaj robić. Yy, miałem go wprawdzie tutaj aż tu zacząć, ale tutaj mam to całe, kurczę, moje śmieszne akwarium. I... I no i nie wiem, czy tutaj, kurde, aż... A tutaj tak się fajnie ten teren zaczyna. Eee, znaczy się <laughs> zaczyna się, no tak się troszkę prostuje, tutaj takie wystaje ciulostwo. Być może y, to będzie lepszym rozwiązaniem, jak to zrobię tutaj. Eee, oczywiście plan jest, y, jak to ma wyglądać, plan jest... Y, czekaj, gdzie ten plan mam? O! A, tu! Tak. <laughs> Plan jest, powiedzmy, że tak w głowie, tak? I, i niech tak zostanie. I gdzieś bym go tutaj po prostu zrobił. W sumie to faktycznie, bo tego myślałem z początku robić na poziomie wody, ale, ale myślę, że tu by było ok. Ja bym go gdzieś tutaj umieścił. I pierwsze, co można zrobić, to po prostu taką, taką przystań, yy, molo, coś takiego. Yy, tak myślę, nie? Tak myślę. Yy, to będzie dość spore, musi być. Yy, no jeżdżą mi tu kładem koło domu, no co za ludzie. Mam nadzieję, że tego bardzo mocno nie słychać. Aczkolwiek na pewno słychać. Eee, czy aż tu nawet pewnie bym jeszcze więcej sobie pozwolił tego zrobić. To będzie spory port. Mm, I to, co tutaj będzie, to jest dopiero, że tak to ujmę, początek tego portu. W sumie to myślę, że takiej wielkości czy on będzie wystarczający? To jest pytanie. To bym go, kurde, ja go w sumie tutaj tak trochę, trochę poszerzę. Ja bym go też tu mógł tak troszkę, wiecie, poszerzyć. Nie? Tak, tak myślę. Że tu by mógł być taki lekki uskok. Przecież nie, nie jest powiedziane, że ten port musi być idealnie, e, idealnie równy.
I on może być takim uskokiem, no nie? Dobra, teraz bym sobie to, to wypełnił to sobie. A ty wypełnij to sobie, sobie, tylko uświadom to sobie, sobie. Yy, ja też jestem Coolphonem i takie tam, nie? <laughs> Nieważne. W sumie to tak, to jego tutaj mogę aż... Kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym go... No wiesz, tam sobie teren podniosę, bo tak z tamtym terenem, żeby się mi to fajnie zgrywało. Słyszę tu świnie. Ogólnie to ja tak dziwnie słyszę dzisiaj, bo yy, pewnie zauważyliście, że nie mam tych swoich wielkich yy, słuchawek na uszach. Tylko mam takie, takie, takie cienkie, yy, które yy, jakość dźwięku mają normalnie taką niesamowitą. To jest tak niesamowita jakość dźwięku, że e, no, no, no tego się po prostu nie da słowami opisać, nie? Znalazłem gdzieś takie słuchawki u siebie w jakiejś szafce. Nie wiem, gdzie ich kupiłem, ale... <laughs> I nie wiem, ile za nich dałem, ale ile bym nie dał, to i tak przepłaciłem, <laughs> serio. Ale to nic, to, to akurat nie wpływa na jakość odbioru u was, ale nie wiem ile, jak długo będę z tym nagrywał, bo to się nie nadaje. Muszę sobie jakieś takie inne kupić te słuchawki, trochę lepszej jakości. Ale ciężko jest teraz takie słuchawki, słuchajcie, kupić w ogóle, nie? Żeby one były stereo, yy, bo, bo teraz wszystko, co trafiam, to one są w sensie stereo, źle powiedziane. Żeby to były tylko i wyłącznie słuchawki. Bo teraz wszystko, co znajduję gdziekolwiek, to chyba, że sobie kupię przejściówkę, bo są z mikrofonem, wszystko do telefonów. Nie można kupić normalnych, kuźwa, zwykłych słuchawek dousznych, takich najprostszych, najprostszych w swojej postaci, nie? Tylko wszystko, kurde, yy, do telefonów, z mikrofonem. I one się nie nadają do mojego wzmacniacza, chyba że mówię, sobie kupię przejściówkę um, z cincha na cztery, cztery piny na, na trzy piny i, i tyle, no bo, bo to, to jest porażka, nie? Ja mam tych słuchawek różnych od cholery i coś bym może wykorzystał. Tak. <clears throat> Zamiast o porcie gadać, to ja o słuchawkach. Ja wiem, to ja jestem Coolphone i, i to tak ma być, co tu ogórków. Czy będzie wystarczający ten port? Ej, małe to będzie. Jakoś śmiało tu jeszcze mogę wyciągnąć i w bok, i, i, i z długości. Śmiało go tu jeszcze mogę dalej pociągnąć. Bo to tak wiecie, żeby to tak było też adekwatnie do yy, wróżkowego zamku, nie? Ta latarnia prawdopodobnie będzie do likwidacji, bo to jest latarnia graniczna, ale, ale granic już nie ma. Mm, więc ona tutaj jest zbędna. Jeszcze sobie tu trochę to wydłużę.
O. Dobra, potąd może mi to już wystarczy, nie? To ma być taki naprawdę olbrzymi port. Tutaj jeszcze sobie o dwie kratki poszerzę, o dwie, ale przy czym na razie na jedną. Yy, zaraz zobaczycie, dlaczego na razie na jedną. Chociaż pewnie się domyślacie, ale, ale, ale na razie na jedną. Na razie na jedną. Tak. Boże, jaki ten dźwięk tej słuchawki jest dziwny, naprawdę, on jest mocno dziwny! No nie tu. I teraz tutaj... Kurde, nie. To nie był dobry pomysł na tym poziomie robić ten port. Bo ja tu cholera nie jestem w stanie y, teraz z wody wyskoczyć do niego. Ale nie chcę mi się teraz tego całego obniżać. No nic, musi być tak. Y, w sumie tutaj jeszcze mógłbym go od razu w tę stronę kapeczkę przedłużyć, tak żeby już do tego brzegu mi doszedł. Tutaj, tutaj już niech wyjdzie na brzegu. Tutaj jeszcze jedną linię. Dobra. <clears throat> I teraz, teraz, teraz powiedzmy, że zaczniemy stąd. W sumie to sobie wydłużę tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu. Myślę, że to będzie ok. cztery, pięć odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu. Ale widzicie moją skupioną minę, nie? Jak ja liczę. I na pewno się gdzieś pierdzielnę, ale to, to tam easy, nie? Tu mi wyszło tak. Dobra, to skoro mi tutaj wyszło tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu i tutaj bym musiał mieć tego, to tutaj sobie od razu to, to molo całe wydłużę. O, niech ono już będzie tej długości co trzeba. Tutaj w sumie tu mogę troszkę na brzeg wejść, to nie, nie szkodzi. Dobra. I teraz to muszę tutaj zrobić centralnie tu. O, dobra. Takie coś. Tu się kurczę glina marnuje. Hi. Glina, tak się nie może marnować glina. Jak ja to przedtem tego klocka tu postawiłem? Nie wiem. Nieważne. I To się tak da? Lul. No, tu już jest głęboko. O, Jędrzej, siema! Proszę mi nie przeszkadzać, ja to teraz buduję. Panie Jędrzej, nie, no, nie, nie ma takiego przeszkadzania, no. Tam ich jest więcej. Nie, martwi mnie jedna rzecz, tam jest ten kanion. No w ogóle skąd ten, ten kanion jest? Ja go nie kojarzę, żebym... Nie wiedziałem, że taki kanion mamy w ogóle, nie? No nie przeszkadzać mi tu, proszę panowie. Nie tak się umawialiśmy, tak? Teraz pytanie, czy mi tu nie wyjdzie w dnie kanionu. Yy, ten blok wisi w powietrzu? Nie, dobrze. Hmm. No, troszkę jestem zmartwiony tym faktem. No spadaj! Jeszcze brakuje tego z widelcem. Tutaj to już w ogóle będzie fąfafyfnie. Kuźwa, coś tu poszło nie tak. A, to jest ten uskok, dobra. <laughs> W sumie się, no fajnie, już coś skrzywiłem, nie? Dobra. I tego się właśnie obawiałem, że tu mi wyjdzie w tym dnie. No nic, trochę zaimprowizujemy. Eee, nie będę tam aż nadciągnął, ja sobie to po prostu ten brzeg tutaj przerobię potem, no bo ja nie, nie wyrobiłbym na drewno, nie? Eee, to był błąd. No co się ich tutaj najędrzejowało, no? Tego drewna braknie. Dobra, tutaj już nie muszę. Aha, muszę. Skoczyłem sobie klocek za daleko. No, spadaj! Bo, bo, bo ja cię... No. Zaraz cię tu miecznę i się skończy Dzień dobroci dla Jędrzejów. Hmm. No coś mi się zdaje, że chyba się mi właśnie brzeg oberwał. Ale to nieważne. Dobra. I jeszcze ten tutaj. Dobra, tu już jest bliżej. Pięknie. I teraz tutaj to mogę śmiało dokończyć. W sumie to nie wiem, czy jeszcze go nie będę mógł poszerzyć troszeczkę. Tak, żeby trochę to wystawało, nie? Mam nadzieję, że to nie wyjdzie za szerokie ogólnie. Tak, i tutaj było tak.
Ups. Ale ja tu materiałów na to zużyję. No, będę musiał spędzić kupę czasu na zbieraniu materiałów nowych, bo to tak nie może być. Tak. I tu tak. W sumie to by to jeszcze mogło wystawać, prawda? O jedno chyba, tak mi się coś wydaje, nie? Strasznie mi ten portal <laughs> szeroki wychodzi. Ale myślę, że tak, że do tych cum tu by jeszcze śmiało to mogło o jedno wystawać, nie? Takie, żeby to było aż. Tak mi się wydaje, żeby tutaj... Żeby to było takie, takie ładniejsze, bo te cumy takie wyszły skromne. I tutaj cię muszę wysunąć. Tak. To jest wszystko wiadomo w skali X X L, nie? Tak, ja jestem w skali X X L. Tak, tak, taki, takie budowanie musi być w skali X X L. Eee, czy coś. <laughs> No, myślę, że to jest zdecydowanie lepiej wygląda. Kurde, dużo to wyszło. <laughs> No, dźwigaj dupę. No, chociaż nie takie duże, patrząc na zamek, to ten port to faktycznie malutki wyszedł. A... Hmm. Hmm. Ja go mogę tutaj przedłużyć, mi się coś wydaje jeszcze trochę. Bez problemów. On tu śmiało może być jeszcze większy. No i się zaczyna troszkę tutaj. A tu sobie, tam sobie zrobię terenem po prostu i ja sobie to ziemią zateguję, żeby to miało yy, ten wymiar odpowiedni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odstępu tutaj pójdzie ten. I tutaj jeszcze raz. O. <clears throat> Myślę, że to śmiało może być. Ja tutaj po prostu wszystko podniosę ten teren troszeczkę i to będzie ok. Eee... Myślę, że na początek to będzie dobry zaczątek portu, a dopiero teraz tutaj się zacznie rozbudowa tego portu. Jakiś okręt, w sumie tę stronę też go mogę tutaj wydłużyć jeszcze, nie? Ale jestem strasznie niezdecydowany, tylko że tutaj mi braknie materiału prawdopodobnie. No ale dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj pójdzie przedłużenie. I tu dwa ma wystawać. Znaczy przedłużenie to w sensie.
Dobra. Myślę, że to może być śmiało taki port aż olbrzymi, nie? Hmm. Oczywiście gdzieś tam w kolejnych odcinkach będą się pojawiały dalsze elementy tego, tego, tego portu. To jest, tak jak tytuł wskazuje, port początek i to jest tylko taki, taki wiecie, taka, taka namiastka tego portu, co tutaj ogólnie będzie. Bo już się przymierzam do tego od dawna. Dobra, myślę, że to już jest ok w tym momencie. No, myślę, że teraz już ta, ta, ten rozmiar jest, będzie ok. Um, a teraz pozostanie zrobienie całej reszty. Myślę, że to w kolejnych odcinkach będę chciał ogarnąć. Um, całej reszty, całej infrastruktury tego portu, czyli dźwigi, nie dźwigi, statki, okręty i inne takie. Um, oczywiście oświetlenie też tu będzie zmienione, to jest na razie tymczasowe oświetlenie, żeby mi tutaj coś, jakieś zwierzaczki, zielone ogórki i tym podobne nie zaskoczyły. Eee, no. A ja wam tymczasem serdecznie dziękuję za obejrzenie eee, nudnego odcinka, z niezbudowania kompletnie niczego, eee, ale to no, trochę desek, trochę klocków i trochę jędrzejów. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.